Cześć, ja jestem Radek i na wstępie chciałem Ci powiedzieć, że sam miałem problem z łupieżem. Od razu chcę Ci to powiedzieć, że jest to problem, który mnie też dotknął. Tak samo dotyka on miliony mężczyzn w Polsce. Musisz wiedzieć, że posiadanie łupieżu nie jest oznaką braku higieny. Jest to problem, który naprawdę dotyka wielu z nas, ale tym filmikiem jestem pewien, że jestem w stanie Ci pomóc. Co ciekawe, jest więcej niż jeden typ łupieżu. W tym filmiku porozmawiamy głównie o dwóch, czyli o łupieżu suchym. Jest to typowy łupież, który ma większość z nas, kiedy nasza skóra głowy jest dosyć sucha i kiedy potrząsamy włosami, bardzo dużo białych kawałków leci wszędzie dookoła. Drugim typem jest łupież tłusty i rozpoznasz go po tym, że płaty na twojej skórze głowy mogą być żółte, a także zdecydowanie bardziej swędzi cię skóra głowy niż w przypadku zwykłego, suchego łupieżu. Wiem, że nie po to tu przyszedłeś, dlatego przechodzę do tematu, jak poradzić sobie z łupieżem. Punkt pierwszy, nie susz przy użyciu gorącego powietrza, zwłaszcza jeżeli tak jak ja masz krótkie włosy, w jakiś sposób je stylizujesz i ta suszarka często jest bardzo blisko skóry głowy. Jeżeli używamy gorącego nawiewu, może to powodować wysuszenie skóry głowy, który jest jednym z powodów tego, że później może być łupież. Wiem, że włosy szybciej się suszą, ale niestety zapłacimy za to no, dosyć wysoką cenę. Zdecydowanie lepiej jest użyć chłodniejszego nawiewu, może to potrwa trochę dłużej, ale często przy stylizacji włosów to nawet plus. Aby zadbać o włosy i o skórę głowy podczas suszenia włosów, warto jest użyć olejku arganowego lub olejku migdałowego i wprowadzić je w swoje włosy. Dzięki temu nie będą one tak podatne na zniszczenia powodowane przez gorące powietrze. Drugi punkt może Cię bardzo zaskoczyć, a mianowicie myj rzadziej włosy. Bo widzisz, na Twojej skórze głowy produkowany jest olej, tak zwany łój, przez co Twoje włosy często wyglądają na tłuste. I ten łój jest Twoim sprzymierzeńcem, ponieważ jest to naturalna metoda, jaką Twój organizm tworzy, żeby nawilżać swoją skórę głowy. I jak już wcześniej wspomnieliśmy, łupież to często jest wysuszenie skóry głowy, dlatego ten łój jest Twoim sprzymierzeńcem w walce z łupieżem. Dobrym pomysłem jest temu łojowi, czyli temu tłuszczowi, czasem dać pożyć na naszej skórze głowy, dzięki czemu może on w naturalny sposób zwalczyć problem łupieżu. Ale oczywiście nie możesz tego ciągnąć w nieskończoność i musisz czasem umyć włosy. To jest punkt trzeci, a mianowicie sięgnij po dobre produkty. I z pomocą przychodzi sponsor dzisiejszego odcinka, marka Natura Siberica, która wprowadziła na rynek szampon z jeleniem. Jest to szampon, który jest w stu procentach dla mężczyzn i jest przeciwko łupieżowi. Ich produkty dla mężczyzn znajdziecie w każdym Rossmannie, dlatego rozwiązanie dla Twojego problemu z łupieżem jest tuż na wyciągnięcie dłoni. Szampon ma w składzie ekstrakt z sosny syberyjskiej i jest to ekstremalnie ważne, ponieważ zawiera on ponad dziewięćdziesiąt różnych składników, które skutecznie odżywiają i nawilżają naszą skórę głowy. Nie ma tutaj żadnych S L S-ów lub S L E S-ów, które mogłyby potęgować problem łupieżu. Jest tutaj naturalny skład. Ten szampon przeciwłupieżowy z jelenkiem zawiera w składzie piroktonę olaminę i jest to o tyle ważne, wiem, że brzmi nudno, ale jest to naprawdę ważny składnik w walce z łupieżem i świetnie, że ten szampon go ma. Kiedy już sytuację z łupieżem będziesz miał pod kontrolą, nie ma potrzeby, żebyś cały czas używał szamponów przeciwłupieżowych, ale mimo wszystko dobrze jest je wprowadzić od czasu do czasu do swojej pielęgnacji, żeby mieć pewność, że problem nie wraca. Dlatego polecam Ci na zmianę używanie szamponu Beluga razem z tym naszym szamponem z jeleniem przeciwłupieżowym. Tutaj mamy w składzie składniki, które pobudzają włosy do wzrostu, więc jeżeli przykładowo zapuszczasz włosy, to ten produkt się tym bardziej przyda. I załóżmy raz na cztery mycia możemy używać tego szamponu, a tak do każdego mycia polecałbym stosować właśnie ten. Następna rzecz na naszej liście, sięgnij po peeling do skóry głowy. Zwłaszcza jeżeli masz łupież tłusty, czyli ten żółty i trochę bardziej swędzący. Używaj peelingu regularnie, czyli mniej więcej raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie w zależności od potrzeb. W peelingu mamy takie małe cząsteczki w składzie, które bardzo dokładnie myją Twoją skórę głowy. Jeszcze dokładniej niż szampon. Zadaniem peelingu jest dokładne złuszczenie, a także oczyszczenie skóry głowy przy jednoczesnym usunięciu martwego naskórka oraz, co Ciebie powinno interesować, łupieżu. Regularne używanie peelingu zmniejszy szanse na to, że łupież do Ciebie wróci. Co ciekawe, masaż peelingiem pobudza też włosy do wzrostu, więc jeżeli chcesz przyspieszyć ich porost lub widzisz, że ostatnio jest ich trochę mniej, to śmiało sięgaj po peeling. Po wprowadzeniu peelingu na dłoń nanosimy go na skórę głowy, a następnie przez minutę, dwie minuty delikatnie wprowadzamy go. Ważne jest to, żeby nie trzeć na siłę. Następnie musimy pamiętać o tym, żeby bardzo dokładnie zmyć go z włosów, ponieważ on lubi zostawać między włosami, a później myjemy włosy tak jak zwykle, czyli mimo tego, że użyliśmy wcześniej peelingu, to teraz wciąż i tak używamy szamponu. Kolejny bardzo ważny punkt to stosowanie odżywki. Przypomnę jeszcze raz, częstym problemem łupieżu jest to, że mamy bardzo wysuszoną skórę głowy i w takich sytuacjach odżywka jest naszym ogromnym przyjacielem. Pamiętam, jak parę lat temu pojechałem do Bułgarii i od razu pierwszego dnia zaatakowało mnie ponad trzydziestostopniowe słońce i następnego dnia obudziłem się z tak dużym łupieżem, moja skóra głowy błagała po prostu o nawilżenie i najlepszym pomysłem było zaatakować ją ogromną ilością odżywki i problem minął. Dlatego odżywka, tak samo jak inne rzeczy, jest bardzo ważna w pielęgnacji naszej skóry głowy, kiedy mamy problem z łupieżem. Kolejne dwie rzeczy, o których powiem na szybko, to żebyśmy pili wystarczającą ilość wody. To nigdy nie zaszkodzi, a jeżeli powodem jest to, że nasza skóra głowy jest bardzo sucha, to picie wody naprawdę może w tym wszystkim pomóc i to jest zawsze dobry powód. Jeżeli widzisz, że coś jest nie tak z twoim organizmem, coś, coś nie działa, to zawsze skup się na tym, żeby pić jeszcze, jeszcze więcej wody. To na pewno nie zaszkodzi. A druga ważna rzecz, o której jeszcze na szybko chcę powiedzieć, to żebyś nie grzebał tam palcami, żebyś nie wyciągał niczego, żebyś nie zdrapywał niczego, to stary, to na pewno nie pomoże, a tylko może zaszkodzić. A wierz mi, nie chcesz mieć jeszcze większych problemów z łupieżem. Jeżeli chcesz wiedzieć jeszcze więcej na temat pielęgnacji włosów, to zachęcam Cię do kliknięcia w filmik, w odnośnik, który teraz Ci się pojawia w rogu na ekranie. A jeżeli masz jakieś pytanie, które chciałbyś przykładowo zadać mężczyznom, którzy siedzą w temacie włosów, to zachęcam Cię do łączenia do grupy Zadbani Mężczyźni na Facebooku. Tam śmiało możesz zadać pytanie i postaramy Ci się wszyscy pomóc. W tym odcinku na razie to tyle. Widzimy się już w następnym odcinku i trzymam kciuki, żebyś już nie miał żadnych problemów z łupieżem i na pewno tak będzie. Widzimy się już wkrótce. Na razie. Cześć.